Dobry wieczór wszystkim! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I dzisiaj będzie swojego rodzaju oryginalna wideo recenzja. Po pierwsze, po raz pierwszy w historii mojego kanału jest nagrywana w nocy, a nie w środku dnia. No i jest to dość taka nieco inna recenzja niż zwykle, będziecie mieli nieco zmienione intro i outro. A to dlatego, ponieważ dzisiaj, jak wiemy doskonale, jest trzydziestego pierwszego października i w niektórych krajach na świecie i niektórzy też w Polsce obchodzą Halloween. Ja osobiście tego święta nie obchodzę, dlatego zazwyczaj nie robię jakichś yy, rzeczy z tej okazji, po prostu normalnie spędzam ten czas. Natomiast w związku z tym, że akurat ta recenzja wypadła mi w właśnie trzydziestego pierwszego października, no to postanowiłem, że zrobię taką recenzję w co innym formacie, nie traktujcie tego jako Halloweenowy specjal, traktujcie jako, nie wiem, recenzję w innym formacie, że jest zmienione intro i nie jest nagrywana e, w środku dnia, tylko w nocy, tak więc no wiecie mniej więcej o co chodzi. No ale do rzeczy. Dzisiaj będziemy się zajmować figurką, którą już od pewnego czasu chciałem zrecenzować. Widzieliście ją e, zapewne w filmiku ze świątecznym haulem, który nagrałem jakieś dziesięć miesięcy temu. Tak więc jeśli nie widzieliście, to was do niego odsyłam. No, tak więc myślę, że bez zbędnego przedłużenia możemy się zabrać za obie dzisiejszej recenzji. I pewnie zastanawia was, co to jest. A jest to Transformers Prime Beast Hunters Deluxe Class Skystalker. Czyli jak na tę chwilę ostatnia figurka z linii Beast Hunters, jaka została mi do zrecenzowania. Tak więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy. Zaczynam standardowo od trybu alternatywnego naszego bohatera dzisiejszej recenzji. No i jak widzimy, Skystalker zamienia się w bestię. A dokładnie mówiąc, hmm, a wygląda to jakoś takie, jako taki dziwny, skrzydlaty smok, tak mógłbym to określić, bo nic innego mi to nie przypomina. No ale mimo to ten tryb mi się naprawdę podoba. Moim zdaniem jest to bez wątpienia jeden z najlepszych trybów bestii w całej serii Beast Hunters i sam z siebie wygląda moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie. Ma moim zdaniem bardzo fajny wygląd i tu moim zdaniem jest naprawdę dobrze wygląda, moim zdaniem jest naprawdę świetny. No więc przyjrzyjmy mu się nieco bliżej. Zacznijmy standardowo od głowy. Tak wygląda głowa. Głowa jest moim zdaniem całkiem ładnie zrobiona. Ma całkiem ładne malowanie i całkiem niezłe rzeźbienie detali, muszę przyznać. Więc to akurat plus.
Tak wyglądają skrzydła. I tutaj w przypadku tych skrzydeł odkryłem podobną rzecz, co w przypadku figurki Ripclaw z tej samej serii. Czyli, że takie malowane ślady zniszczeń bądź zabrudzeń, których nie zauważyłem na wideo recenzjach. Nie wiem, na ile to będzie widoczne. Mam nadzieję, że teraz. Okej, teraz powinno być widoczne. O, tutaj takie małe białe ślady zniszczeń. No, tutaj powinno być lepiej widoczne. Ja tego nie zauważyłem na wideo recenzjach, przynajmniej się nad tym nie skupiłem. No jednak jak zdobyłem tę figurkę, to ja zauważyłem i mm, muszę przyznać, że moim zdaniem całkiem działają tutaj. No i nie psują jakoś wyglądu figurki. Tak wygląda bestia z przodu. Jak widzicie, tutaj na jednym ramieniu mamy logo w Predaconów. Tutaj tego nie mamy, o dziwo. A są figurki, gdzie tu dali te loga Predaconów, gdzie tylko się da, jak na przykład Laserback, którego już pokazywałem jakiś czas temu. Jeśli chcecie obejrzeć, to na moim kanale powinna być recenzja. Jak nie możecie znać, to dam wam link. A tak się prezentuje figurka z boku. Tak wygląda od tyłu. A tak się prezentuje od dołu. Tak więc no mam tutaj wyraźny wgląd na to, jak będzie się transformować figurka. No ale o tym wspomnę podczas transformacji. To do samej pozowalności tego trybu. Zaczynając od głowy. Głowa ma tutaj staw ruchomy, pozwalający na odginanie, odginanie jej właśnie tak. Niestety nie może ona podnosić się do góry, więc mamy co najwyżej takie ustawienie. Ale może spoglądać właśnie, właśnie jak widzieliście w dół. Możemy też otwierać paszczę, jednak czasem trzeba uważać, bo czasem się ujawni twarz robota. Oj, teraz już widać, jak się ten robot będzie transformował, ale dobra, nie będę spoilować. Mamy tutaj też zamontowany staw obrotowy, również związany z trybem robota oraz tutaj w szyi, też związany z transformacją do trybu robota, więc część stawów tutaj jest związana z transformacją, więc no, akurat w trybach bestii to jest zazwyczaj szczegół. No dobra, wróćmy do pozowalności. Jeśli chodzi o przednie nogi, ups, przed to się mi od klatka otwierała, dobra. Są one zamontowane na stawach kółkowych, więc mamy pełen obrót, trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy odchylenie na bok, takie, do środka i na zewnątrz również mamy. A też taki staw nieco do, do góry, od, który się nieco do góry odchylać. Jednak jest on związany bardziej z transformacją. Mamy zgięcie w łokciu dziewięćdziesiąt stopni oraz obrót tuż nad nim trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy kulki w przednich stopach, które pozwalają na obrót trzysta sześćdziesiąt stopni, na takie zgięcie do przodu i minimalne chociaż do tyłu. Do środka oraz na zewnątrz również jest zgięcie.
E, co do skrzydeł. Mamy tutaj staw obrotowy, który pozwala je obrócić do przodu. Można też je obrócić nieco do, do środka. Mamy też tutaj staw, który pozwala nieco obrócić te tutaj elementy z tymi oto dyskami, o których wspomnę nieco później, bo to jest związane z bronią tej figurki. Te tutaj elementy w tym trybie nie są ruchome w związku z transformacją, ponieważ te stawy kulkowe blokują możliwość obracania tych skrzydeł w tym trybie, jednak w trybie robota one będą ruchome, a o tym będę wspominał nieco później również. Co do tylnych nóg, no to są one na stawach kulkowych. Niestety nie zrobią one szpagatu. Mamy za to wykop w tył, wykop w przód. Możemy nimi również obracać trzysta sześćdziesiąt stopni, więc mamy wykop w przód, tył i dzięki i to bardzo swobodny. A jak trochę odchylimy właśnie nogi dzięki temu stawowi kulkowemu, no to mamy obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy też minimalny choć obrót tutaj, tuż pod tym stawem. Tyle do środka i tyle na zewnątrz. Dosyć mało, ale jest. Mamy podwójne zgięcia tutaj w kolanie. Mamy na tym stawie zgięcie tyle do przodu. Do tyłu w takim ustawieniu nie ma zgięcia. A tutaj mamy zgięcie tylko odrobinę do przodu i te do tyłu. Mamy też ruchomą stópkę. Mamy nieco zgięcie do przodu i nieco do tyłu, ale nie jakoś znaczne zgięcie. To do samego ogona, no to mamy tutaj dwa stawy pozwalające na wygięcie go, więc jakoś tak. No i dla siebie byłoby na tyle. Tak więc no myślę, że pozwaność tego trybu mamy omówioną, więc możemy sobie przejść do uzbrojenia tej figurki i do, później jeszcze powiem o jednej wadzie tego trybu, ale to zaraz. Jeśli chodzi o uzbrojenie tej figurki, no to w tym trybie nie mamy co prawda akcesoriów, ale mamy za to pewien gimmick. Zapytacie się pewnie, jaki? No jak pewnie niektórzy patrzą, to już się domyślają, że chodzi o te tutaj dyski na skrzydłach. Otóż jeśli naciśniemy tutaj na tą małą niebieską część o tu i co do, do przodu wypchniemy, no to te dyski strzelają. To całkiem dobrze, muszę przyznać. Więc tutaj jak najbardziej to odpowiada. Więc no moim zdaniem jest to całkiem fajny dodatek. Można oczywiście te skrzydła obrócić do przodu, więc Skystalker może, może równie dobrze w kogoś celować. No, pff, w takim systemie wygląda to trochę bezsensownie, jak go trochę, nie wiem, ustawimy, o, tak na przykład, no to może oczywiście w kogoś celować.
Okej. Więc to jest akurat całkiem fajny gimmick, który dodatkowo na mojego względu działa bez problemu, więc tutaj nie mam z tym absolutnie żadnego problemu, więc jest to całkiem fajny dodatek. Niestety w tym trybie Skystalker żadnego innego uzbrojenia nie ma, więc przejdźmy do tej wspomnianej jednej wady tego trybu, którą są te dwa elementy, które w trybie robota formują pas. Tutaj to tylko elementy, na których mocuje się tylne nogi bestii, ale jest z nimi taki problem, że w tym trybie nie mają tak naprawdę gdzie się podłączać, bo tutaj na ogonie nie ma żadnych jakichś takich solidnych zaczepów, by je podłączyć i żeby się solidnie trzymały. Bo tutaj niby jakiś tu minimalny otwór jest, ale... O, kurczę, tak się ustawia ogon i nawet nie ma jak tego wpiąć poprawnie, jest taka trochę lipa. Szkoda, bo gdyby nie to, to byłby wręcz idealny tryb, a tak jest nie wszystko świetny, no ale otarł się o ideał, jeśli chodzi o tego typu tryby, więc naprawdę poza tą jedną wadą jest to naprawdę świetnie wykonany tryb. O! I byłbym zapomniał o jednej rzeczy, ponieważ jak pewnie wiecie, to nie jest mój jedyny Predacon w kolekcji. Oj nie, mam ich jeszcze znacznie więcej. I widzicie co? Dzięki temu można stworzyć prawdziwą rodzinkę bestii. I to dopiero jest prawdziwy Behemoth. Prawdziwa rodzina Predakonów i bestii. No, tak więc wiecie, o co chodzi. Dobrze, skoro tryb bestii mamy omówiony, tak więc myślę, że sobie myśl, możemy przejść do porównań oraz do transformacji do trybu robota. No to czas na porównania. Tutaj mamy Titans Return Deluxe Class Mindwipe'a, a tutaj mamy Titans Return Deluxe Wolfwire. A teraz czas na porównanie obok innych Predakonów z Beast Hunters. Tutaj mamy Deluxe Class Ripclaw, a tutaj mamy Voyager Class Predakinga. A teraz czas na porównanie obok jakichś Terrorconów z tej serii. Tutaj mamy Legion Class Windrazora, a tutaj mamy Legion Class Ripper Snappera. No, to czas na transformację do trybu robota. Transformacja Skystalkera jest dosyć prosta i przyjemna. Tak więc myślę, że nie o tym przedłużyć, zaczynamy. Zaczynamy standardowo od tego, żeby otworzyć klatkę piersiową robota, następnie to skrócić nieco szyję bestii, następnie otwieramy paszczę i wyjmujemy głowę, następnie klatkę piersiową zamykamy, więc głowa już jest gotowa. Teraz tylne nogi, które zrobią za nogi robota. Przesuwamy je nieco w dół. Następnie przy tych dwóch stawów prostujemy je mniej więcej o tak.
Właśnie jakoś tak. Więc nie wyjmujemy pięty i ustawiamy je mniej więcej na równi ze stopami. O, powiedzmy jakoś to tak. To samo robimy z drugiej strony. Pyk, pyk, pyk. Ok. A teraz e, zajmiemy się za, za ogon. Nas, należy wyczepić tą małą część, która zrobi za broń. I teraz odsuwamy ogon właśnie o tak. Następnie na tym stawie tutaj odginamy go nieco w dół, a na tym do góry. A następnie możemy zsunąć razem oba elementy pasa, który powinien się solidnie złączyć. No i nogi są mniej więcej gotowe. Teraz zajmijmy się za skrzydła. Jedyne to tak, to, to tak naprawdę trzeba teraz zrobić, to tylko obrócić je na tym stawie o sto osiemdziesiąt stopni do przodu i są gotowe. A teraz ręce. Ich transformacja też nie jest jakoś mega skomplikowana, po prostu podnosimy je do góry, blokując je właśnie tutaj. Przesuwamy je nieco w dół, a następnie te oto stopy przednich nóg bestii obracamy właśnie tak. Następnie na tym stawie kółkowym je prostujemy i obracamy do środka i podczepiamy je tutaj. No i ręce są już gotowe i jednocześnie figurka jest gotowa. No. I tak oto Skystalker jest gotowy. Dobrze, więc myślę, że możemy się zabrać za omawianie wyglądu tej figurki, zaczynając standardowo jak zwykle od głowy. No, głowa, muszę przyznać, że ma całkiem ciekawy e, design. I mi się całkiem podoba, chociaż nie do końca jestem fanem tego, że jest ona jakby częścią głowy bestii. Jakby nie mogli zrobić oddzielny, tylko musieli zrobić e, dwa w jednym. Chociaż mi to aż tak bardzo nie przeszkadza. Zwłaszcza, że możemy zrobić coś takiego. Dobra, już skończę żartować. No ale głowa moim zdaniem sama z siebie nie wygląda źle. Coś. Tak wygląda klatka piersiowa. Tak wyglądają ręce, więc tutaj na jednym ramieniu mamy logo Predakonów, na drugim nie mamy. Tak wyglądają nogi. Tak się prezentuje figurka z boku. Jak widzicie, w teorii nie ma zbyt dużego plecaczka. Jedyne co zostaje właściwie z tyłu to ten ogon, który no, może zrobić za to takie trzymadełko, nazwijmy to, że nie chcecie figurki tak łapać w rękę, no to po prostu trzymacie za ten ogon, macie takie, nazwijmy to, trzymadełko.
Tak wygląda figurka z tyłu. A tak wyglądają nasze skrzydełka. Więc no, jak widzicie, no, te skrzydła są naprawdę w tym trybie masywne. No, ogólnie one nie są jakieś mega małe, ale w tym trybie naprawdę są duże. A no, o ile w trybie bestii to w ogóle nie przeszkadza, no to w tym trybie owszem przeszkadza. A dlaczego to zaraz opowiem, jak skończymy omawiać pozowalność i akcesoria. A jak już mówiliśmy o pozowalności, no to zacznijmy sobie od głowy. Tylko co sobie ze skrzydłami mi nie przeszkadzały. <clears throat> Głowa jest zamontowana na stawie obrotowym, który pozwala tą głowę obracać tylko tyle na boki, no więc no niewiele. Głównie ze względu na tą część tutaj, która zahacza o to i pozwala tylko tyle obracać głowę. Poza tym mamy jeszcze tutaj z racji transformacji staw pozwalający odchylać głowę do góry. Niestety nasz Skystalker nie będzie mógł patrzeć w dół. Głównie ze względu na design tej głowy. No jak pokazywałem, mamy tutaj zrobić coś takiego. Co do samych ramion. Mogą się one obracać pełne trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła na stawach kulkowych, mogą się odchylać do środka i na zewnątrz oraz na bok. Mamy staw obrotowy nad łokciem pełne trzysta sześćdziesiąt stopni oraz zgięcie w łokciu dziewięćdziesiąt stopni. Niestety nie mam żadnego ruchu w nadgarstkach ze, ze względu na transformację, ale jeśli ktoś już naprawdę chciał, to może odczepić to, tą część i może odgiąć te nadgarstki do środka. Oczywiście to jest tylko opcja. E, jeśli chodzi o pas, no to ze względu na ten ogon to w, w takim ustawieniu nie mamy praktycznie żadnego obrotu. A jeśli go odsuniemy nieco w dół, to jest mamy pełen swobodny obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Oh yeah! Bardzo ładnie. A jeśli chodzi o nogi, no to są one zamontowane na stawach kulkowych. Mamy bardzo ładny wykop w przód. Mamy, no, może nie aż tak dobry, ale wciąż jakiś tam wykop w tył. No niestety szpagaciku nasz robot nie zrobi, a jak już to po nogach. E, mamy stawy obrotowe tuż pod tym stawem kulkowym, które pozwalają nam na taki obrót do środka i taki na zewnątrz, więc no sorry, niewielki, no ale zawsze coś. Co do kolan, to podobnie jak w trybie bestii mam tutaj dwa stawy. Jeden z nich pozwala na odgięcie go w tyle w przód i zgięcie tyle w tył, więc no całkiem głębokie muszę przyznać. No tutaj mamy zgięcie do przodu, również bardzo głębokie. A jeśli chodzi o same stopy, to mamy takie zgięcie w górę, takie zgięcie w dół, więc całkiem, całkiem. A sama pięta to tylko się odchyla do środka, bo ze względu na transformację in, innej swobody ruchu nie ma. To do samych skrzydeł, bo jeszcze o nich wspominałem. E, jeśli chodzi o pozwane, bo one też są ruchome, no to mamy obrót tyle do tyłu, tyle do przodu, e, tyle na zewnątrz, tyle do środka, a tutaj mamy tyle w bok, tyle do środka, tak więc to całkowicie omówiliśmy już pozowalność, więc przejdźmy sobie zatem do uzbrojenia figurki. Jeśli mi się oczywiście uda ją poprawnie ustawić. Okej, udało się. Jak pewnie widzieliście podczas transformacji, figurka ta posiada broń, która jest fragmentem ogona. Jednak w odróżnieniu do innych broni figurek, które zwykle spotykamy w obecnych czasach, tutaj broń nie wczepia się jak zwykle, że to jakiś tam element, który pozwala ją włożyć tak, tylko że ta broń tutaj nasuwa się na ramię. Właśnie o tak. Co ta, czym ta broń dokładnie ma być, to ja nie wiem. Wygląda dosyć dziwnie, muszę przyznać. No ale okej, niech będzie. Mi, mi przeszkadza. Jednak ja zazwyczaj wolę zostawiać tu na ogonie, ponieważ dzięki temu mamy na przykład lepszą podpórkę, jakby na przykład figurka nie chciała stać. Widzicie? W teorii by miała się przewalić do tyłu, ale tego nie zrobiła dzięki temu małemu elementowi. Akurat on jest jeszcze, powiedzmy, że przydatny w tej kwestii. Ale to nie jest jedyna broń, jaka przyda ta figurka, ponieważ jak pokazywałem w trybie bestii, mam jeszcze tutaj broń, na tych skrzydłach, te dyski tutaj. Ponieważ jeśli naciśniemy tą część tu i nieco popchniemy do przodu, te dyski strzelają. I to całkiem dobrze, muszę przyznać, więc też dobrze. Więc to akurat mi się podoba. Jednak poza tymi dwoma rzeczami to Skystalker żadnego innego uzbrojenia w trybie robota nie ma. Więc jakimś super Rambo botem on raczej nie będzie. No dobra. Przejdźmy sobie teraz do rzeczy, o których chciałbym porozmawiać e, trochę bardziej, czyli o wadach tej figurki, ponieważ no, pokazywałem wam ją i tak naprawdę poza tą jedną wadą w trybie bestii, jaką są te tutaj luźne elementy pasa, które się nie łączą i no, latają w tamtym trybie, dzięki czemu no, może być czasem problem z zostawieniem nóg, ale nie wspominałem o żadnej w trybie robota. No akurat niestety tutaj się wad pojawia więcej. Więc po kolei.
Pierwszą wadą, jakiej chciałem wspomnieć, to są te ogromne skrzydła. Same w sobie mi nie przeszkadzają. I, i moim zdaniem wyglądają całkiem fajnie, ale problem jest taki, że one są bardzo masywne, ba-, no dosyć duże jak na figurkę, a także momentami one nie trzymają się jakoś mega solidnie, jakoś mega sztywno. Zobaczcie, o, to skrzydło opada. No i tak nie do końca wiadomo, jak trzeba je ustawić tutaj, żeby figurka stała stabilnie. I one tak obciążają tę figurkę, że albo upada na, do, do, spada do tyłu, albo spada do przodu. O, widzicie? To jest jeden z głównych problemów. Drugi to właśnie stabilność. Figurka ma, jak widzicie, dosyć cienkie nogi. Znaczy z przodu są cieniutkie wręcz. Te patyczki normalnie. No i także ustawienie ich, no, czyli takie pozie, takie, że nie mam prostego ustawienia, tylko takie, nie wiem, podwójnie zgiętej, no sprawia, że nie wiem, balans figurki nie jest też momentami nie najlepszy. I tak nieraz ustawiając tą figurkę jest problem, by ją, by ją ustawić tak w miarę stabilnie. O, widzicie? Kolejnym problemem są tutaj stopy i pięty, ponieważ no, żeby figurka stała stabilnie, trzeba jakoś ustawić na równi. No właśnie, tylko że to jest trochę problem, bo jak tak ustawiamy raz na równi, to czasem figurka lubi opadać, jak widzicie. A także no, te pięty nieraz, jak ustawiamy je w miarę na równi z, ze stopami, no to nie mają oparcia i po prostu figurka opada. I to jest szkoda, bo naprawdę jako taka sama z siebie figurka moim zdaniem prezentuje się całkiem fajnie. Moim zdaniem jest całkiem fajnym e, projektem, ale te wady właśnie psują ją, że nie wiem, figurka nie stoi stabilnie, e, ma kiepski balans, to jeszcze te skrzydła ją przeciążają. I to jest naprawdę wielka szkoda, bo moim zdaniem mógłby być naprawdę świetny model, a tak jest taki, no, no nie najlepszy, znaczy nie jest zły w tym przypadku, nie jest zły, ma plusy. Na przykład moim zdaniem całkiem dobra pozowalność i tryb bestii, moim zdaniem też tryb bestii jest świetny, ale te wady właśnie ją psują tą figurkę trochę i to jest smutne moim zdaniem. No ale cóż poradzić. Jak już jest, no mimo wszystko nie jest to najgorszy model ever. Bo akurat muszę przyznać, że jest całkiem fajna, ale niestety przez tę wadę muszę mu niestety odjąć kilka punktów. No dobrze, zmierzmy sobie naszego Skystalkera w trybie robota. A mierzy on jakieś... Hmm. Do samego czubka głowy ma on gdzieś z piętnaście i pół centymetrów wysokości, a do samego czubka tych skrzydeł to ma on gdzieś z dwadzieścia jeden centymetrów wysokości. No więc no jest trochę, trochę wysoki, trzeba mimo wszystko przyznać. Dzięki tym skrzydłom oraz dzięki temu oto fragmentowi głowy bestii. Dzięki czemu no, przewyższa niektóre e, figurki tej skali. No dobrze. Tak więc myślę, że możemy sobie zatem już przejść do ostatecznych porównań oraz do podsumowania naszej dzisiejszej figurki. Teraz czas na porównania. Tutaj mamy Titans Return Deluxe Mindwipe'a, a tutaj mamy Titans Return Deluxe Wolfwire'a. A teraz czas na porównanie obok innych przedstawicieli serii Beast Hunters. Tutaj mamy Deluxe Class Ripclaw, a tutaj mamy Voyager Class Predakinga. A na koniec jeszcze małe porównanie obok jakichś Predaconów z tej serii. Tutaj mamy Legion Class Windrazora, a tutaj mamy Legion Class Ripper Snappera. Tak więc czas podsumować sobie naszego Skystalkera. Powiem tak. Tryb bestii moim zdaniem jest chyba najlepszą częścią figurki, bo jest po prostu najlepiej zrobiony e, pośród wszystkich rzeczy dotyczących figurki. Ma moim zdaniem bardzo ładne malowanie, jest moim zdaniem bardzo dobrze zrobiony. Jedyną rzeczą, jaka mi w nim przeszkadza, to są te luźnie wczepiające się, a właściwie w ogóle nie wczepiające się elementy, e, które, do, do których podłączone są nogi. Ponieważ no, latają one i nigdy w ogóle się nie spinają, a jak już mają się spinać, to spinają, spinają się tragicznie wręcz. No ale poza tym do trybu bestii nic nie mam. Co do trybu robota, no to tutaj mamy niestety więcej wad. Przede wszystkim słaba stabilność figurki, e, no kiepski balans związany między innymi z tymi piętami czy z tymi stopami, bo to jak one są zrobione, to niestety powoduje problem z równowagą, a także obciążające figurkę skrzydła, które również utrudniają ten cały balans. No i przez to niestety moim zdaniem ta figurka trochę traci. A szkoda, bo widzę w niej potencjał. Moim zdaniem prezentuje się całkiem fajnie sama w sobie i jest moim zdaniem naprawdę ciekawa. Ale niestety te wady, które wymieniłem, mi ją trochę psują. Wciąż uważam, że jest niezła. I daleko jej do tragicznej, bardzo daleko jej do złej figurki. Moim zdaniem jest nawet niezła, ale niestety przez te wady muszę jej odjąć kilka punktów, tak więc myślę, że taką sprawiedliwą oceną dla tej figurki będzie uczciwe sześć na dziesięć. Tak jak mówiłem, nie jest zła, ale niestety przez te wady no, jest, nie jest aż tak dobra, jak mogłaby być. No szkoda, no ale no cóż, mówi się trudno. No i co? To ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że ta yy, recenzja w, w innym formacie, jak mówiłem wcześniej, z innym intrem i nagrywana o innej porze, co widać wyraźnie w jakości tego nagrania, e, wam się spodobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Piszcie też, czy chcecie więcej takich filmów, takich y, nieco innych, nagrywanych nieco inaczej, jak mówiłem. Bo ja sędzią bym nie takie robił. To pytanie tylko, czy wy chcecie. No i to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.
Do zobaczenia wszystkim. Dobranoc.